Witajcie w następnej Ale degustacji. Tym razem jest cydr e, Thatchers Juicy Apple, czyli soczyste jabłuszko, e, cztery procent alkoholu, e, klarowna butelka. Thatchers Juicy Apple jest soczystym cydrem e, z słodyczą tryskających e, jabłek i piękną, e, jabłkowym, pięknym jabłkowym aromatem. Jest to przepiękny blend nasyconych słońcem deserowych jabłek, zrobiony na, na naszej rodzinnej farmie, gdzie jest ona w całości, w stu procentach zasilania, zasilana odnawialnymi źródłami energii. Okej. Zawiera sulfaty dla soczystości i świeżości. Kapsel e, nie jest dedykowany. E, Thatchers Somerset e, czarny, niepasujący, że tak powiem. No ale może być. Barwa niesamowicie jasno-słomkowa. Leciutko zabarwiona woda, tak? Klarowny. Piana, jak w większości cydrów, momentalnie znika. Bywa ciupeńka. Zobaczycie na nalewaniu. Aromat nie jest zbyt duży. Odrobinę słodkości jabłek i tyle. Za to już jest dużo więcej w smaku. Dosyć wysokie nasycenie. Dosyć wysoka słodycz, ale nie jest jakoś cukierkowo czy landrynkowo, ale jest dosyć słodko. E, dosyć takie aromatyczne czerwone jabłka. I jest dużo soczy-, soczystości.
No mam na końcu języka ten smak. Znaczy, czy to były Macintoshe, które mi się teraz przypominają? One były niesamowicie soczyste i ładnie pachnące. E, czy to po prostu jest taki, wiecie, aromat, który można było spotkać w, w jabłuszku, w napoju? To było naprawdę dobre. Nie wiem, ale coś mi to przypomina. Jeżeli mieliście okazję już pić ten cydr, to napiszcie mi, czy też mieliście takie skojarzenia. No i w ogóle co myślicie o nim. Jak dla mnie jest ok. Może odrobinę za słodki. No ale pewnie o to chodziło. Zrobione dla tych, którzy rzeczywiście lubią słodsze cydry. Ciągle sesyjny i odświeżający i dużo smaku jabłek. Natomiast nie ma zbyt dużo aromatu, to trzeba przyznać. No okej. Okay. Ja wolę takie jakieś wytrawniejsze, bardziej sensacjonalne, a to, to tak taki soczek. Może z lodem, może z lodem, trochę rozcieńczone. E, nie byłoby takie słodkie, byłoby lepsze dla mnie. No ale niekoniecznie dla Was wtedy, prawda? E, mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała, tak jak podobała się, podoba mi się ten cydr. Jest ok. Także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, tak żeby będziecie na bieżąco. No a przez to nie opuścicie żadnej nowej, ale degustacji, no przynajmniej mam taką nadzieję. Przekażcie ten film swoim znajomym. I jeśli chcielibyście wspomóc ten kanał troszkę bardziej, możecie wysłać mi wirtualną kawę. Link jest w opisie filmu. Wasze zdrowie. Cheers.